Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z komiksem Układ Słoneczny, nasze miejsce w kosmosie. E, komiks należy do serii Naukomiks, czyli takiej, która przybliża nam e, wiedzę naukową. Wchodzimy tutaj w świat e, informacji, poznajemy naukowców zajmujących się e, określonymi dziedzinami. E, przybliżane nam są początki powstawania różnorodnych teorii, e, początki powstawania e, badań związanych z określonym tematem. E, no i tak jest właśnie w każdym z tomów e, serii Naukomiks. Powst- z tej serii powstało już mm, kilka e, tomów. E, wchodzimy dzięki nim e, w świat dinozaurów, robotów, e, rekinów, kotów. No i e, ostatnio Wam polecałam też o samochodach. Tym razem w, udajemy się w podróż e, do, kosmo- w, w, do Układu Słonecznego. Cała opowieść zaczyna się od e, teorii, w jaki sposób e, powstał Układ Słoneczny, a później widzimy teraźniejszość. Teraźniejszość, e, kiedy dziewczynka nudzi się w czasie choroby i przychodzi koleżanka, aby pomóc jej zwalczyć tę nudę. E, przynosi z sobą książkę o kosmosie. Początkowo e, Sara nie jest zainteresowana tym, co ma do powiedzenia jej Jill, ale z czasem zaczyna się intrygować, zwłaszcza że poruszane są bardzo ważne i e, konkretne rzeczy. Tego, jak powinien wyglądać statek kosmiczny, jak powinny wyglądać ubrania, e, z jakimi przeszkodami będą mieli do czynie-, będą miały do czynienia. No i oczywiście, jak kiedy już to wszystko zostaje zaprojektowane, ruszamy w podróż, która zaczyna się od Słońca. I od Słońca przez kolejne planety e, przewędrujemy przez cały Układ Słoneczny, poznamy e, zarówno skład planet, e, ich wygląd, e, związane z tym różnorodne problemy e, i odkryjemy, kto e, w jaki sposób wpłynął na e, obecną naszą wiedzę na temat kosmosu. Poznamy też e, najnowsze badania e, NASA. Świetny komiks, polecam i do zobaczenia.